Okej, to chyba jesteśmy live. E, witam wszystkich e, na, na krótkim spotkaniu odnośnie Czarnego Piątku, Black Friday. Jest super promocja, jest promocja na wiele rzeczy. Zanim zaczniemy o promocji, to chciałbym wszystkim podziękować w ogóle za użytkowanie Nozbe, za, za to, że jakby znają nas, lubią nas i używają i Nozbe Personal, i Nozbe Teams. No i przede wszystkim chciałem wszystkim jeszcze raz przypomnieć, że Black Friday, żeby nie szaleć, kupić tylko to, co rzeczywiście potrzebujemy. Także mam nadzieję, że będzie to też Nozbe, ale właśnie <laughs> jeżeli nie, to też zrozumiem. Natomiast e, bardzo ważne jest, żebyśmy właśnie jakby zobaczyli te, te rzeczy, na których nam najbardziej zależało, na które odłożyliśmy pieniążki, żeby jakby tylko te rzeczy kupić, a nie po prostu szaleć i przeglądać same promocje i oferty, bo naprawdę tego jest sporo, tego jest dużo. Mi osobiście udało się kupić kilka fajnych małych kabelków do, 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 do sprzętów, udało, udało mi się kupić kilka, kilka fajnych gadżetów, także uważam, że <laughs> Black Friday mi się całkiem udał. No i, no i uważam, że to jest właśnie fajna sprawa, że w takim jednym momencie można, można jakby kupić, ale war, ważne, żeby podejść do tego bardzo rozsądnie. Także jeszcze raz wszystkich, wszystkim to mówię. No i tak, tak, tak samo jest to, że większość rzeczy będzie można oddać, jeżeli uznamy, że ten sprzęt to nie jest to, na czym nam zależało. I tak samo jest Nozbe. Jeżeli się wykupi Nozbe, mamy gwarancję satysfakcji i co więcej, ta gwarancja satysfakcji jest na co najmniej miesiąc, także nawet jeżeli ktoś po, nie wiem, szczególnie w Nozbe Teams, który jest aplikacją nową dla zespołów i w zespole potrzeba więcej czasu, żeby przetestować z kilkoma osobami, to nawet po dwóch czy nawet trzech miesiącach, jeżeli ktoś będzie używał i stwierdzi, że nie, no to oddamy pieniądze. Mam nadzieję, że po trzech miesiącach wdrożenia stwierdzą, że jak najbardziej tak, przynajmniej ci klienci, którzy już wykupili Nozbe Teams, są bardzo zadowoleni. Także mi się wydaje, że to jest bardzo istotne, żeby pamiętać, żeby rozsądnie podchodzić do, do, do Czarnego Piątku, rozsądnie kupować i też pamiętać, że jakby co można oddać, można zwrócić, jeżeli z tego nie korzystamy, czyli jeżeli się zapędziliśmy i kupiliśmy za dużo na przykład. Więc to też jest okej, zwłaszcza kiedy dużo sklepów też właśnie przedłuża teraz gwarancję satysfakcji. Apple chyba daje do początku stycznia, Amazon też, to chyba do końca stycznia. Jest dużo jakby tych możliwości, żeby zwrócić. Także, także to jest to. My co roku bierzemy udział w Black Friday, co roku robimy promocję i my podchodzimy do promocji, że dajemy po prostu więcej. Czyli jakby abonament roczny kosztuje tyle samo co zawsze i już tyle samo co zawsze jest obniżony o dwadzieścia procent w stosunku do abonamentu miesięcznego, czyli jakby się bardzo opłaca. Jakby ja zawsze tłumaczę, że kupując abonament roczny Nozbe, czy Nozbe Personal, czy Nozbe Teams, no to tak byśmy płacili za dziesięć miesięcy, a dostawali dwanaście miesięcy. Czyli już mamy dwa miesiące zaoszczędzone tylko dlatego, że kupujemy abonament roczny. Abonament roczny jest po prostu o tyle fajny, że z jednej strony jakby wy jako klienci się jakby uznajecie, ok, spróbuję z Nozbe przez cały rok i, i będę się tego trzymać. Natomiast z drugiej strony dla nas oczywiście to jest dobre dla jakby możliwość inwestycji w dalszy rozwój aplikacji i tak dalej, bo dostajemy pieniążki najpierw, więc możemy zatrudniać ludzi i dalej rozwijać zespół, co szczególnie w tych czasach jest bardzo, bardzo ważne. Także to jest to, więc dwa miesiące już są jakby zaoszczędzone przy abonamencie rocznym i my teraz dodajemy jeszcze cztery miesiące, cztery. Czyli w tym momencie zakładając konto Nozbe czy Personal, czy Nozbe Teams, abonament jest ważny przez cały kolejny rok i jeszcze dodatkowe, właśnie jeszcze dodatkowe cztery miesiące, czyli do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc w tym momencie jakby macie narzędzie, czy Nozbe Personal, czy Nozbe Teams, na ponad rok, gdzie spokojnie można wdrożyć, przetestować, używać i, i, i naprawdę, no oprócz tego przez ten cały czas obie aplikacje będą rozwijane, więc, więc po prostu no, dodatkowo będą aktualizacje. Dla Nozbe Personal już ogłosiłem na forum, będę ogłaszał to na blogu niedługo, właśnie mamy przygotowaną, przygotowujemy aktualizację w grudniu i przygotowujemy potem jeszcze w przyszłym roku kolejną, już mamy plany, już mamy roadmapę jakby rozpisaną. Nie zdradzam jeszcze szczegółów, ale niedługo będą szczegóły się pojawiały na social mediach. Nozbe Teams jest też bardzo, bardzo teraz regularnie aktualizowane i, i, i ulepszane. Także nasze aplikacje będą dalej ulepszane, będą coraz lepsze, będą działały coraz lepiej. No a, a, a kupując dzisiaj macie jakby gwarancję tej ceny, no i gwarancję satysfakcji, <laughs> że macie, płacąc praktycznie za dziesięć miesięcy, dostajecie szesnaście miesięcy tak naprawdę, czyli po prostu wykupując normalnie abonament roczny, zamiast przedłużać o dwanaście miesięcy, przedłużacie o szesnaście miesięcy. cztery miesiące więcej, cztery miesiące. Jak się to przeliczy, oczywiście to jest duża oszczędność, a jednocześnie jakby z głowy temat, żeby w przyszłym roku jakby zastanawiać się, jakby czy mam płacić za Nozbe więcej, czy mniej, czy kiedy, czy znowu. Po prostu używamy przez cały rok i mam nadzieję, że przyszły rok będzie dużo lepszy niż ten. Ten rok był fatalny i <laughs> niech się już skończy i niech się zacznie coś dobrego. Mam nadzieję, że te szczepionki będą działać. Także, także to przed nami, więc jeszcze raz zachęcam, a oprócz tego, że zachęcam do promocji oczywiście, to chciałem też po-, powiedzieć o czymś, co świeżo uruchomiliśmy, to znaczy w Nozbe Personal zawsze mieliśmy program partnerski, czyli można polecać Nozbe innym i dzięki temu zarabiać prowizję i z tych prowizji można dostawać pieniążki od nas albo możemy przedłużać dalej abonament. I w Nozbe Teams uruchomiliśmy ostatnio program partnerski też i w Nozbe Teams dodaliśmy opcję, której jeszcze nie ma w Nozbe Personal, ale już można teraz ją sobie skonfigurować i Wam wytłumaczę, o co chodzi. Dlatego, że tak naprawdę ten nasz sukces Nozbe, te siedemset tysięcy użytkowników, to wynika wszystko z tego, że ludzie sobie polecają Nozbe. Ludzie sobie polecają, że tak, Nozbe mi działa, Nozbe mi robi robotę, Nozbe jest super dla mnie, spróbuj ty też. I, i, i na, na tym jakby, i to jest dużo silniejsze niż jakakolwiek reklama, jakakolwiek reklama na fejsie, jakikolwiek jakby budżet marketingowy.
Ja uważam, że najfajniejsza jest reklama, po prostu reklama przez zaufanie. Przez to, że ja ufam, że skoro jemu się spodobało, to mi też się spodoba, to przynajmniej spróbuję. Skoro jakby osoba zaufana mi, mi to poleca. I mam nadzieję, że tych poleceń będzie więcej i chcemy, chcemy, żeby tych poleceń było jak najwięcej. I teraz Wam pokażę, zrobię takie małe live demo, zobaczymy, jak to wyjdzie. Co teraz można zrobić, żeby te polecenia były jeszcze fajniejsze i jeszcze lepsze, bo to żeśmy zrobili już dla Nozbe Teams i, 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 to, i to działa jakby w obie strony. Więc teraz udostępnię swój ekran, żeby pokazać Wam, jak to działa. No, mam nadzieję, że to Wam się spodoba i, i, że, i że dużo osób będzie chciało z tego skorzystać, z tego sposobu polecenia. Także wrzucam ekran. Tak, jak tu się ten... O, już się pojawia. OK. I teraz uwaga, pokazuję, o co, o co chodzi. W Nozbe Personal, jak jesteśmy zalogowani naszego konta, mamy coś takiego jak właśnie program partnerski. Można tutaj wejść sobie do ustawień, program partnerski i proszę bardzo, tutaj mam nazwę użytkownika, Michael Sliwinski sobie wpisałem jako po prostu po, po angielsku moje ten. Mogę tutaj edytować to i, i to zmienić. W każdym razie to jest OK. To jest moje, mój program, mój, mój link partnerski. I teraz jakby to jest, o, a to jest mój link partnerski. A Michael Śliwiński, proszę bardzo, to jest mój link partnerski, który po prostu mogę, jakby mogę go podzielić. I za chwilę dojdziemy do tego, jak to fajnie można zrobić. I, i tak jak mówiłem, wszystkie jakby prowizje, dwadzieścia pięć procent prowizji jest za każdego klienta i ta prowizja działa rekurencyjnie przez kolejne miesiące i kolejne lata. Mi się wydaje, że kończy się po dwóch latach. Także jakby jak się namówi kogoś na Nozbe, to się też korzysta z tego, że ta osoba jest osobą płacącą i te pieniążki, które się zarabia, można właśnie wykorzystać na, na, na przedłużenie własnego planu lub na wypłatę i na jakieś zakupy na Black Friday. I w Nozbe Teams to działa bardzo podobnie. Tutaj też jestem zalogowany do Nozbe Teams i też w ustawieniach jest poleć Nozbe Teams innym zespołom. I proszę bardzo, tutaj się ładuje, ale tutaj mam inny login, Michał dziewięćdziesiąt pięć, więc ja go sobie zmienię, bo ja chcę mieć taki sam i tu polecam wszystkim, żeby mieć taki sam, po prostu założyć sobie darmowe konto w Nozbe Teams. Konto na Nozbe Teams jest za darmo do pięciu projektów i pięciu osób, bez ograniczeń czasowych, także można założyć sobie darmowe konto. Sprawdzam teraz, czy to zadziała. O, proszę bardzo, kod polecający jest zaktualizowany. I teraz co więcej, mogę dołożyć opinię, co sądzę o Nozbe. Więc napiszę, Nozbe jest najlepszym narzędziem do zarządzania czasem.
Wpisuję to, proszę bardzo, wpisana. Teraz wracamy, czyli i to jest nasz kod, link polecający get nozbe kropka com na Michael Śliwiński albo nozbe kropka com na Michael Śliwiński. Te kody są takie same, w sensie one działają tak samo, czyli jak, jeżeli dzięki temu, że wpisałem takie same w obu systemach, i to jest ważne, i w Nozbe Personal, i w Nozbe Teams, to teraz mogę, jakikolwiek z tych kodów wyślę komuś, to czy założy konto w Nozbe Personal, czy w Nozbe Teams, jakby ja skorzystam z tego, że jestem partnerem i że pole, mam polecenie i jak ta osoba wykupi, to dostanę prowizję. Ale do tego właśnie, że przez to, że tutaj skonfigurowałem sobie to samo i dodatkowo jeszcze skonfigurowałem tą opinię, to proszę zobaczyć, co się dzieje, jak wejdę na ten link. Naprawdę wejdę sobie na ten link. Tak dla, proszę bardzo, tu go odpalimy. Może w polski interfejs. I proszę bardzo, uruchamia się strona Nozbe, Nozbe kropka com. Tutaj jest informacja o promocji, ale co jest ciekawe, jak sobie tutaj scrollujemy, to jest o Nozbe Teams akurat w tym momencie. O, Nozbe jest najlepszym narzędziem do zarządzania czasem. Michał, tu jest moja opinia. No, a zapomniałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że mogę przecież dodać tutaj swoje zdjęcie. Więc jak dodam w ustawieniach jakby moich, o, ty, i zmienię sobie, proszę bardzo, na zmień awatar, o, wybierz. I teraz jak wybiorę sobie jakieś tutaj moje zdjęcie, muszę znaleźć jakieś takie, zaraz coś znajdziemy. Proszę bardzo. O, akurat nie miałem przygotowanego żadnego zdjęcia niestety, więc, ale proszę bardzo, coś jest. O. I wgrywam je. Udało się? O, nie zadziałało mi. Och, tak to jest z tymi dymami live. Spróbujemy jeszcze raz. Mm. Ojej, moje pliki się wszystkie ładują. Nie, nie chce mi działać. <laughs> Muszę zobaczyć, co się stało, że nie chce mi działać. W każdym razie, jeżeli uda mi się wgrać tutaj awatara, to, to ta opinia będzie miała dodatkowo moje zdjęcie tutaj obok. Także dzięki temu, polecając naszym, nasz linkiem, naszym linkiem partnerskim, nie tylko jakby polecamy link, ale też jesteśmy bezpośrednio tutaj na, na stronie i możemy, jakby możemy dodatkowo potwierdzić, że tak, my polecamy Nozbe.
To na razie można skonfigurować sobie tylko właśnie w Nozbe Teams, ale to działa dla obu Nozbe, także jak tylko potem jakby niezależnie od tego, którego z tych planów używamy. Także to tyle, jeżeli chodzi o program partnerski. Jak widać, tutaj jeszcze niektóre rzeczy do końca nie działają, <laughs> więc zaraz sprawdzę dlaczego, ale, ale powinny już działać, więc muszę zobaczyć, co się stało, ale tak naprawdę, ale program partnerski działa, już nalicza prowizję, już mamy pierwszych partnerów i pierwsze prowizje, także zachęcamy do polecania. I co więcej, w Nozbe, w Nozbe Teams, jeżeli polecimy Nozbe Teams i ktoś założy konto Nozbe Teams na rok, to nie dość, że dostanie te cztery miesiące, to jeszcze dostanie dodatkowe dziesięć procent, czyli dostanie jeszcze dodatkowe ponad półtora miesiąca dodatkowe. Także tutaj też jakby dodatkowo dajemy, jako że to jest nowa aplikacja, to bardziej ją promujemy jeszcze, żeby miała więcej użytkowników. Także zachęcam, zachęcam do skorzystania z promocji. To już wyłączę teraz ten ekran. Więc gorąco zachęcam jeszcze raz, żeby korzystać z promocji Black Friday, żeby udało się Wam kupić to, co chcecie podczas tych promocji. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, ja tu będę, będę odpowiadał na grupie, także zapraszam lub po prostu piszcie na pytania nozbe kropka com. Natomiast, tak jak mówię, mamy gwarancję satysfakcji. Gwarancja satysfakcji jest na ponad, te ponad miesiąc więcej. Jakby po prostu używajcie, wykupcie, używajcie i jeżeli to jest to, to super, jeżeli nie jest to, to też jest ok, rozstaniemy się jak przyjaciele. Więc my jesteśmy w, pracujemy nad Nozbe od prawie czternastu, czternastu lat i po prostu to, co, to, co robimy, jakby chcemy, jakby robimy to dzięki temu, że, że użytkownicy nam ufają i że dzięki temu, że mamy użytkowników, którzy po prostu, którym po prostu Nozbe ułatwia życie, organizuje życie. I mam nadzieję, że dzięki tej promocji w Black Friday właśnie będziecie mieli Nozbe na ponad rok i spokojnie ten przyszły rok będzie dużo lepszy, będzie dużo więcej zdrowia i dużo więcej też le-, lepszej organizacji czasem i wszyst-, i wszystkim, że to wszystko się po prostu uda lepiej w przyszłym roku. Także tego Wam życzę i, i dzięki wielkie za, za tego live'a.